Dobra, no to teraz nasze spotkanie odnośnie układu harmonicznego Leonardo. Pewnie z tych moich poprzednich nagrań z układami harmonicznymi, które robiliśmy, czyli układ harmoniczny Gartleya oraz nietoperza, mam nadzieję, że sporo pamiętacie, albo wszystko, mam nadzieję. Przypomnijmy sobie jeszcze tak na szybko definicję układu harmonicznego, bo nie jest to coś, co koniecznie trzeba pamiętać, niemniej jeśli ktoś się nas kiedyś spyta o układ harmoniczny, warto pamiętać, że jest coś takiego. Jest to oczywiście specyficzny układ harmoniczny, jest to specyficzny schemat cenowy oparty o wzniesienia Fibonacciego. Więc biorąc pod uwagę układy harmoniczne wewnętrzne, musimy również pamiętać to, wracając się pewnie jeszcze do tej lekcji, którą omawiałem, jeśli chodzi o korekty, wszelkiego rodzaju korekty, czyli korektę pędzącą, korektę prostą, korektę nieregularną, korektę płaską. Musimy pamiętać to, że jeśli chodzi o układy harmoniczne wewnętrzne, są to formacje oparte o ruchy korekty prostej i korekty nieregularnej. Więc jeśli wszelkiego rodzaju korekty, układy harmoniczne widzimy, to musimy wiedzieć, że to są po prostu układy oparte o korektę, czyli wszystko, co się dzieje w ramach układu harmonicznego, najczęściej jest korektą. Mówię najczęściej z racji tego, że korekta może bardzo często być zanegowana i może się okazać nowym impulsem spadkowym. Wtedy oczywiście oznacza to, że wybijamy zasięg korekty i wtedy tworzy nam się nowy impuls spadkowy. Ale to oczywiście wtedy mamy bardzo często potwierdzenie na wolumenie, chociaż też nie zawsze, bo już wiemy, widzieliśmy zmyłki na Bitcoinie, kiedy wskaźniki nie do końca też działają, musimy sobie oczywiście z tego zdawać sprawę. Niemniej z założenia, z teorii układy harmoniczne są schematami korekcyjnymi, gdzie wchodzimy na finale korekty, który jesteśmy w stanie określić punktem D. Jak tak naprawdę układ harmoniczny Leonardo wygląda? Na razie można powiedzieć tak stricte teoretycznie sobie weźmiemy to pod uwagę, bo oczywiście w momencie, kiedy mierzymy sobie cały nasz zasięg fali, załóżmy, że mamy naszą falę spadkową, to mierzymy sobie cały zasięg naszej fali właściwie od punktu X do punktu A i patrzymy, gdzie tak naprawdę po odbiciu, po uformowaniu się tej fali zatrzymuje nam się kolejna fala wzrostowa, która w tym przypadku po fali spadkowej nam się pojawia. Zaraz sobie oczywiście to pokażemy na żywych przykładach, niemniej na początek, żebyśmy tak widzieli po prostu gołe zniesienia Fibonacciego. W układzie harmonicznym Leonardo w porównaniu do układu harmonicznego Gartleya, gdzie możemy patrzeć na poziom 0,786 Fibo i 0,886 Fibo, i w porównaniu do układu harmonicznego nietoperza, w którym punkt B z kolei jest ruchomy, układ harmoniczny Leonardo jest najprostszym z układów wewnętrznych. Jest to układ harmoniczny, w którym punkt B zawsze, ale to zawsze leży w okolicy 0,5 Fibo. I tu podkreślę jedną rzecz, którą wiele razy powtarzałem. Nigdy nie patrzymy na to, żeby ten punkt był tylko i wyłącznie idealnie na tym zniesieniu Fibonacciego 0,5, na tym zniesieniu 0,5 Fibo. On oczywiście może nadbić ten poziom, więc to jest bardzo częsty schemat, że ten poziom 0,5 jest Fibo jest nadbijany. On może być nawet nieco wcześniej 0,5. Najważniejsze, żeby był w okolicy tego poziomu, a nie stricte w bliskiej okolicy 0,618 Fibo czy 0,382. Więc jeśli widzimy falę, w tym przypadku wzrostową, która leży w okolicy właśnie 0,5 FIBO, która się kończy w okolicy 0,5 FIBO, to sprawdzamy, gdzie leży nasz punkt C. Jeśli punkt C będzie wybiegał poza punkt A, to nie rozpoznajemy tutaj układu harmonicznego wewnętrznego. Wtedy już będziemy ewentualnie rozpoznawali układy harmoniczne alternatywne, które innym razem myślę, że sobie wytłumaczymy. Więc stricte najważniejsze dla nas jest to, żeby punkt C był pomiędzy punktem A oraz B. W literaturze możecie sprawdzić i zobaczyć sobie również tego typu informacje, wyjaśnienia tego układu harmonicznego, że punkt C zazwyczaj mieści się pomiędzy zniesieniami 0,382 a 0,618 FIBO fali AB. Ja przyznam szczerze, jako w 100% praktyk, a nie teoretyk, gram po prostu na to, że punkt C musi się mieścić w obrębie tych dwóch punktów. Dlaczego? Bardzo często z doświadczenia już widziałem sytuację, gdzie w ramach układu harmonicznego nawet leżeliśmy w okolicy punktu A, nie wybijając go, a mimo to układ harmoniczny rzeczywiście się bardzo ładnie wypełnia, bo ważniejsze dla nas od położenia punktu C są potwierdzenia, które za chwilkę będziemy omawiać, które wskazują nam na finalne położenie punktu D w ramach zmierzonego również punktu C. Zaraz to jeszcze dokładnie pokażę. Więc punkt C między punktami A oraz B i punkt D zawsze tylko na jednym mierzeniu na 0,786 FIBO. Czyli to jest układ harmoniczny, gdzie te punkty B oraz D, czyli te punkty ruchome, gdzie bardzo często w różnych układach harmonicznych mamy pewnego rodzaju przesunięcia czy miejsca, gdzie te dwa punkty mogą siedzieć na różnych zniesieniach Fibonacciego, to w układzie harmonicznym Leonardo one są zawsze stricte w jednym miejscu, więc tutaj nie da się pomylić, więc ten układ harmoniczny dlatego określam jako układ harmoniczny najprostszy. Jeszcze raz mówię, za chwilkę podejdziemy do przykładów praktycznych, takich życiowych, z tym, włącznie z takim przyjemnym trade'em, który w mojej ocenie jest do rozegrania w najbliższym czasie, więc to będzie taki w cudzysłowie sygnał, który pokażę Wam, zobaczymy, jak on oczywiście w międzyczasie nam tutaj wyjdzie. Więc tak wygląda ten układ harmoniczny, taki stricte podgląd tego, jak w te fale mogłyby się tutaj układać. No ale dobra, no teoretycznie znajdziemy punkt B na 0,5 FIBO, jak sobie gdzieś tam będziemy mierzyć, będziemy sobie prowadzić te nasze mierzenia, znajdziemy punkt C, który nie wybije nam punktu A, będzie się znajdował pomiędzy A i B, no ale jak można sobie wskazać ten punkt D? No bo jeśli zobaczymy tak naprawdę taki schemat, no to jednocześnie może z tego nam się uformować układ harmoniczny nietoperza, jednocześnie z tego schematu może nam się układ harmoniczny kraba pojawić, więc jak wzmocnić, jak można rozpoznać, że to będzie akurat układ harmoniczny Leonardo? A no możemy to zrobić dwojako. Pierwszy, najprostszy sposób i najczęściej właściwie spotykany jest to sposób, w ramach którego mierzymy całą naszą falę BC i szukamy konkretnego klastra, czyli połączenia się dwóch, mniej więcej nałożenia się dwóch poziomów Fibonacciego. Czyli jest to w tym przypadku poziom 0,786 zmierzenia fali XA oraz 1,618 FIBO zmierzenia fali BC. I zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma takiego typowego klastra z tej definicji, czyli nałożenia się dwóch poziomów. Zawsze, tak jak mówiłem już wcześniej, Te teorie musimy delikatnie nagiąć do tego, co nam rynek pokazuje aktualnie. Najważniejsze dla nas jest to, żeby te poziomy były w miarę bliskiej odległości od siebie. Więc zwróćmy uwagę, czy to 1618 FIBO jest bliżej 0,786, 0,886 czy 0,618 FIBO, czyli tych poziomów granicznych, które tutaj widzimy. Widzimy, że zdecydowanie jest to 0,786, czyli bierzemy ten poziom pod uwagę. I teraz, jeśli bierzemy pod uwagę ten poziom, no to zawsze bierzemy po prostu pod uwagę ten klaster, czyli strefę pomiędzy tymi dwoma poziomami. Czyli ta reakcja finalna, która może się wydarzyć, może się wydarzyć w okolicy 42 660 oraz 43 140. To działam oczywiście na razie takich, można powiedzieć, fikcyjnych, na fikcyjnym rysunku. No niemniej za chwilkę oczywiście przejdziemy do tych bardziej prawdziwych przykładów. Więc tak to wygląda w przypadku potwierdzenia ze zniesieniami Fibonacciego. No, ale jest jeszcze drugi sposób, żeby nie było tak łatwo. Drugi sposób, który stricte pokazuje nam właśnie ułożenie trójfalowe. Ułożenie trójfalowe, które bardzo często wskazuje nam na taki dosyć ciekawy klaster, w ramach którego widzimy korektę prostą, czyli potencjalny ruch trójfalowy po punktach A, B, C. Wygląda on w sposób następujący, to pozwolę sobie jeszcze to podkreślić, że mamy w ramach po zakończeniu fali spadkowej mamy trzy fale korekcyjne, czyli mamy falę A, mamy falę B i falę C. Co to oznacza? To już z tego szkolenia z korektami, z rodzajami korekt już wiecie, że jeśli formują nam się układy trójfalowe, to jest to raptem korekta. Jeśli to jest raptem korekta, to najprawdopodobniej przygotowujemy się do nowej fali spadkowej lub wzrostowej. W tym przypadku po wypełnieniu korekty do ruchu spadkowego tworzy nam się nowa fala spadkowa i takie jest założenie. Czyli w tym przypadku nanosząc po punktach A, B i C nasze mierzenie, rozszerzenie FIBO bazujące na trendzie, szukamy tego klastra w postaci 0,786 FIBO z jedynką, czyli to można powiedzieć powtórzeniem zasięgu pierwszej fali, czyli tej fali A. Wiem, że być może to nieco skomplikowanie brzmi, przede wszystkim dla osób, które pierwszy raz o tych układach harmonicznych słyszą, ale przejdziemy sobie do takich, myślę, że bardziej życiowych przykładów, gdzie będzie to całkiem dobrze widoczne. Taki pierwszy przykład, który chciałbym Wam pokazać, który w mojej ocenie się prawdopodobnie realizuje, czy się zrealizuje, to oczywiście to w międzyczasie w najbliższych dniach czy w najbliższych tygodniach wszystko sprawdzimy. Niemniej pokażę Wam taki pierwszy przykład, który nam się tutaj powoli tworzy. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o układ harmoniczny, niekoniecznie musimy mierzyć cały impuls, czyli od szczytu aż do dołka, tylko możemy mierzyć również pojedyncze fale. Więc ten przykład również ma na celu pokazać Wam, że zmierzenie pojedynczej fali również wskaże nam taki bardziej lokalny setup, na którym prawdopodobnie będziemy mogli coś coś lokalnie zagrać. Możemy oczywiście również zmierzyć sobie cały impuls spadkowy, właściwie tam aż od tamtego najwyższego szczytu, tylko w obecnej sytuacji raczej nie zobaczymy żadnego konkretnego setupu, chyba że ewentualnie <clears throat> na przykład 0,618 FIBO, które być może będzie za jakiś czas zaliczane, a być może będzie nowy dołek, więc na razie na tym etapie nie widzimy aż tak odległego schematu. Więc biorąc pod uwagę aktualnie taki najbardziej lokalny setup, możemy zmierzyć raptem ostatnią falę spadkową. I co się tutaj dzieje? Patrzymy, że w ramach ostatniej fali spadkowej, może tak zróbmy to super dokładnie, o właśnie, mamy naszą potencjalną falę XA. Przypomnę jeszcze, jak wygląda ten układ harmoniczny. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mniej więcej to jest taki schemat. Więc mamy naszą potencjalną falę XA. Czyli fala XA jest od szczytu do najniższego dołka. Tu powtarzam to najniższego dołka, bo to jest bardzo ważne i wiele osób często o tym zapomina. Więc biorąc pod uwagę tego typu mierzenie, bierzemy zawsze pod uwagę cały zasięg od początku fali lub od początku impulsu, więc możemy, tak jak jeszcze raz mówię, zrobić to albo w ramach fali, albo w ramach całego impulsu i do najniższego dołka, czyli nie bierzemy nigdzie tutaj pojedynczego, znaczy żadnego pośredniego dołka wcześniejszego, tylko zawsze jest to najniższy dołek. I patrzymy, mamy uformowaną falę XA, czyli to jest dokładnie ta. Następnie szukamy, skąd mamy odbicie i naszą największą falę spadkową, która się nam tworzy po tym odbiciu. No i widzimy, że mamy z okolic 0,5 FIBO, czyli co robimy? Nanosimy zniesienie Fibonacciego na tę naszą falę. Czyli nanosimy zniesienie Fibonacciego i co widzimy? Klaster 0,786 FIBO z 1,618, czyli z tak zwanym dużym phi. I od razu możemy sobie wyrysować ten układ harmoniczny, czyli mamy X, A, B, C oraz D. Więc ten układ harmoniczny w mojej ocenie jak najbardziej ma szansę na to, żeby się zrealizować i ten układ harmoniczny prawdopodobnie będzie tutaj do zagrania. Więc tu podrzucam taki pomysł na to, żeby poobserwować to, jak ta cena będzie się zachowywała, pamiętając jeszcze o jednej rzeczy. To oczywiście w poprzednich gdzieś tam szkoleniach z układów harmonicznych mówiliśmy, a mianowicie to, że jeśli chodzi o układy harmoniczne, zawsze albo prawie zawsze, bo są oczywiście wyjątki, gramy na punkt D układu. Co to oznacza? Nie gramy w ramach fali CD, czyli nie wchodzimy w pozycje długie w ramach tworzącej się już fali CD, w ramach trwania fali, tylko po zakończeniu fali wchodzimy w punkcie D. Dlaczego mówiłem, że prawie zawsze w ten sposób gramy? A mianowicie dlatego, że jeśli na przykład na tych niższych interwałach, czy na 15-minutowych, czy 5-minutowych, czy 3-minutowych znajdziemy jakiś lokalny setup na ewentualne wejście, na załapanie się na pozycję długą, jak najbardziej wtedy tak, więc widzimy na tych niższych interwałach jakiś konkretny setup, jakiś konkretny scenariusz, w ramach którego możemy złapać się na kolejną falę wzrostową na takim niskim interwale i być może nawet wypełnić się z tym układem harmonicznym. Dodatkowo może być również scenariusz taki, że fala CD wejdziemy dopiero na formowaniu się tego punktu C, czyli na przykład na samym niemalże dołku, w ramach tworzącego się układu, gdzie będziemy mieć na przykład formację odwrócone ramię, głowa, ramię, bo to też również może się zdarzać, czy jakiś inny setup właśnie oparty o formację klasyczną wzmocnioną zniesieniami Fibonacciego. To też myślę, że któregoś razu, jak będziemy o tym rozmawiać, to sobie powtórzymy, powiemy sobie o tego typu schematach. Na ten moment w mojej ocenie to, co może się tutaj wydarzyć, jeszcze taki bardziej lokalny setup, bo już powiedziałem oczywiście o układzie harmonicznym, niemniej zawsze bierzemy pod uwagę coś, co się jeszcze ewentualnie bardziej lokalnie może wydarzyć. To jest taki poziom wynikający stricte z właściwie mniej więcej korekty płaskiej, która nam się formuje, czyli okolice 23 centów. Więc mówię, według mnie to może być przystanek, ewentualnie to może być nawet finalny przystanek, zobaczymy i dlatego zawsze, jeśli nawet widzimy jakieś punkty pośrednie i widzimy układ harmoniczny, to na układ harmoniczny zagrywamy w momencie realizacji tego układu, czyli w punkcie D. To jest taki przykład, który bym obserwował, bo rzeczywiście może być tutaj całkiem fajna opcja na zagranie, jeśli ten układ na korekcie płaskiej będzie wybijany. Taki drugi przykład, który chciałem Wam również pokazać, to jest przykład stricte na kryptowalucie SAND. To jest oczywiście układ, który się już w tym przypadku wypełni, więc będziemy z kolei widzieli, jak to przebiegało na całej właściwie rozpiętości tego układu. A mianowicie, zwróćcie uwagę, to jest szerokie mierzenie, właściwie 4-godzinówka, więc interwał całkiem przyjemny. I jak to robimy? Mierzymy od dołka do szczytu, w tym przypadku calusieńki impuls. I zwróćcie uwagę, mamy punkt, nasz potencjalny punkt X układu harmonicznego i mamy punkt A. Czyli bierzemy w tym przypadku zmierzenie od samego dołka do najwyższego szczytu. Patrzymy, skąd mamy największą korektę w ramach tego ruchu spadkowego, a mianowicie z poziomu 0,5 Fibo. Czyli już mamy w głowie pewnego rodzaju schemat, w ramach którego możemy myśleć o układzie harmonicznym Leonardo. Więc ten układ harmoniczny, mniej więcej, zwróćcie uwagę, on wygląda dokładnie tak samo jak w poprzednim schemacie, ale jak możemy dodatkowo go wzmocnić? W tym przypadku oczywiście bierzemy pod uwagę zniesienie Fibonacciego. Zawsze możemy oczywiście obydwa schematy, czyli i zniesienie, i geometrię nałożyć. Więc bierzemy w tym przypadku zniesienie Fibonacciego i widzimy 161,8 w klastrze z 0,786. Nanosimy sobie ten klaster, podkreślamy go i rozrysowujemy układ harmoniczny X, A, B, C oraz D. Czyli mamy klaster, widzimy, jak układ harmoniczny zareagował, jak układ harmoniczny zadziałał i na ten moment widzimy pierwszą reakcję wzrostową do tak naprawdę pierwszego take profitu, bo jeśli bierzemy pod uwagę układy harmoniczne i takie, można powiedzieć, bardziej, bardzo podstawowe dobieranie punktów realizacji swoich zysków, to w układach harmonicznych, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie punkty układu harmonicznego, realizujemy swoje zyski w punkcie B, w punkcie C, w punkcie A i powyżej punktu A to już wtedy mierzenia zewnętrzne, które nam wchodzą z całego mierzenia fali AD. To o tym bodajże mówiliśmy chyba na którymś z poprzednich szkoleń. Także takie bardzo podstawowe właśnie realizacje zysków to są punkty B, C oraz A układu harmonicznego. Więc tu oczywiście pierwszy take profit i to myślę, że całkiem pokaźny by był, bo to ile mniej więcej nam procent wychodzi? Okolice, no nie, 29%, mniej więcej nawet niecałych tam 30%.
na tym układzie harmonicznym do pierwszego take profitu. Więc to jest przykład, jeśli chodzi o SAND. Jeszcze taki przykład Wam przygotowałem, jeśli chodzi o FXS, ale żeby Wam pokazać pewnego rodzaju setupy, schematy, dlaczego warto nakładać dwa mierzenia, żeby znaleźć sobie to potwierdzenie tego punktu D. A mianowicie, zwróćcie uwagę, tutaj tak naprawdę nie mierzę całego impulsu spadkowego, tylko w tym przypadku mierzę ostatnią falę spadkową, którą mieliśmy. I też widzimy, że zasięg największej korekty mieścił się z poziomu 0,5 FIBO, czyli to jest dokładnie ta korekta. Nie ta 0,618 FIBO, ona już widzimy, że jest mniejsza aniżeli ten zasięg korekty, więc dla nas ten większy zasięg korekty jest zdecydowanie ważniejszy. I nanosimy sobie siatkę Fibonacciego i rozrysowujemy sobie tego układ harmoniczny X, A, B, C oraz D. I teraz zwróćcie uwagę, mieliśmy bardzo ładny klaster, mierzenia nam się niemalże właściwie idealnie prawie że nałożyły, a mimo to tego dojścia do tego punktu D nie było. Czy można było pomimo tego otrzymać jakieś wejście, utrzymać jakieś wejście w schemat, w ten setup na tym układzie harmonicznym? Oczywiście, ewentualnie ustawiając nieco wcześniej zlecenie, jak najbardziej tak, ale można tutaj jeszcze jeden schemat stworzyć, jeszcze jeden schemat zmierzyć, a mianowicie można tutaj zadziałać z geometrią Fibonacciego, czyli nanieść sobie, poszukać potencjalnego setupu opartego właśnie o te ruchy trójfalowe. Jeśli nie mamy tutaj w międzyczasie wybitego tego schematu trójfalowego, bo tutaj w ramach fali A, fali B i fali C w tym przypadku, w ramach fali C widzimy co prawda ruch trójfalowy, więc ta fala jest podzielona, niemniej ta korekta jest mniejsza aniżeli w ramach tej fali B. Więc zwróćcie uwagę, że ta strefa jest tak naprawdę dosyć szeroka, niemniej ta strefa wskazywała nam na to, że ten rzeczywiście pierwszy take profit może, przepraszam, to pierwsze entry może takie mniejsze się tutaj znaleźć, a drugie entry większe rzeczywiście w tych rejonach. Więc można tutaj w takich przypadkach, jeśli tego typu setupy widzimy, podzielić swoje wejście i utworzyć dwa potencjalne entry na to, żeby w ten setup się załapać. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o FXS. I jeszcze ostatni przykład, który na dzisiaj przygotowałem, to jest też takie dosyć szerokie mierzenie i też taki setup, który w mojej ocenie prawdopodobnie będzie tutaj miał realizację, doczeka się swojej realizacji, jest na kryptowalucie FET. Więc również nanosimy sobie siatkę Fibonacciego od dołka do szczytu. Zwróćcie uwagę, jakie tutaj właściwie potężne wzrosty były na tym altcoinie. Aż z czystej ciekawości to zmierzę. No, 1050% prawie. Krypto to jednak potrafi, co? Dobra, też widzimy, patrzymy, skąd jest zasięg największej korekty. Tu mamy pierwszy zasięg korekty do ruchu spadkowego, tu mamy drugi i tu mamy trzeci. No ten drugi jest zdecydowanie większy.
I tutaj również powtarzam jeszcze coś, co mówiłem wcześniej, a mianowicie jeśli widzimy, nie jesteśmy w stanie rozpoznać, czy to jest ten poziom jest bliżej 0,618 FIBO czy 0,5 FIBO, to też nie zastanawiamy się stricte, czy to jest układ harmoniczny Leonardo, czy to będzie układ harmoniczny Gartleya, bo to tak naprawdę może zrealizować się zarówno jeden, jak i drugi układ harmoniczny. Niemniej finał prawdopodobnie będzie dokładnie taki sam. Najważniejsze jest dla nas to, co się dzieje w punkcie D. A żeby zmierzyć to, co się dzieje w punkcie D, oczywiście obowiązkowo nanosimy sobie siatkę Fibonacciego od punktu B układu harmonicznego do punktu C i patrzymy, gdzie wypada nam ten klaster. I już widzimy schemat, w ramach którego formuje nam się układ harmoniczny. Tutaj ciężko rozróżnić, czy to jest Leonardo, czy to jest Gartley, ale myślę, że to nie jest moment na to, żeby się sprzeczać, czy to jest jeden, czy to jest drugi układ harmoniczny, z racji tego, że jeden i drugi finalnie ma punkt D dokładnie w tym samym miejscu. Także możemy powiedzieć, że to jest przykład, w ramach którego powtarzamy prawdopodobnie trochę układ harmoniczny Gartleya z poprzedniego szkolenia, gdzie punkt B był na 0,618 FIBO i jednocześnie nawiązujemy do obecnego, dzisiejszego szkolenia, gdzie punkt B siedzi na 0,5 FIBO. Ale tak jak widzicie, najważniejsze jest to potwierdzenie punktu D właśnie w tym schemacie. Także w mojej ocenie okolice 0,1786, 0,1713 to jest taki poziom, do którego prawdopodobnie ta kryptowaluta będzie dążyć. Więc tyle byłoby, jeśli chodzi o szkolenie z układów harmonicznych. Więc takie krótkie, można powiedzieć, przedstawienie tego, w jaki sposób te układy wyglądają na kilku przykładach. Na kilku przykładach, które dopiero się realizują, bo to przypomnę, że jeśli chodzi o ZRX, czyli to jest chyba Zero Protocol, jeśli dobrze pamiętam, oraz FET, czyli Fetch AI. To są takie dwa schematy, które myślę, że warto sobie poobserwować, więc każdy, kto o układach harmonicznych gdzieś tam myśli, chciałby je praktykować, sprawdzić, jak one wyglądają, to sobie poobserwujcie, jak one finalnie dobiegają do tych punktów D i jakie są te reakcje na tych układach harmonicznych. I oczywiście w międzyczasie też były dwa przykłady, czyli FXS oraz SAND, które już się finalnie zrealizowały, więc widzieliśmy z przeszłości, jak te reakcje w tym punkcie D wyglądały. Także mam nadzieję, że taka po części przypominajka, po części dla niektórych prawdopodobnie trochę nowa informacja będzie w miarę przydatna. Prawdopodobnie w następnym szkoleniu, które będziemy sobie robić, to zaczniemy sobie układy harmoniczne zewnętrzne, więc sobie myślę, że dla niektórych powtórzymy, niektórzy na nowo zobaczą, jak one wyglądają, także również na takich dwóch, trzech, czterech przykładach pokażemy sobie, jak one powinny wyglądać. I to myślę, że tyle. Także co? Część analityczna za nami, część edukacyjna za nami. Także dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. I co? I widzimy się prawdopodobnie co? Jutro.